O, nie, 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 nie. Skręcimy trochę tutaj to. Ale jest... On jest chyba niesamowicie wysuszony. Zobaczcie to. Ja pierniczę, co to... Co to jest, panie Darku? Chyba się do pana przejadę i zobaczę, jak pan ten brykiet robi, bo jest po prostu niesamowite. Ja pierniczę! Ja... No przecież to jest niesamowite. Panie Darku, co pan żeś zrobił? Wszyscy ci, którzy mówią, że tu nie ma energii, zobaczcie sobie. Po prostu zobaczcie. Wigo Serwis TV. Dzień dobry Państwu. Witam Państwa bardzo serdecznie z Poznania, z Dębca, sprzed mojego kominka, w którym dzisiaj przeprowadzimy test spalania brykietu, który dostałem od pana Darka z Wągrowca. Niesamowity brykiet. Nigdy takiego brykietu nie miałem, nigdy takiego brykietu nie zrobiłem i nigdy nie przeprowadzałem testu spalania takiego brykietu. Co jest w nim takiego fascynującego? Nie tylko kolor. I to nie jest brykiet, który jest farbowany na czarno. To jest brykiet, w którym jest dodatek pyłu węglowego, około między 20 a 30%. Brudzi jak węgiel, kostki są bardzo ciężkie i powiem Wam, że to jest mój brykiet z brykieciarki Vigo 5 i ten brykiet jest, taka jest różnica w wielkości, ale brykiet pana Darka jest o podobnej wadze. Dlatego ten dodatek tego pyłu węglowego zrobił tutaj niesamowitą wagę i uważam, że to spowoduje, że to będzie bardzo wartościowy, bardzo energetyczny brykiet. Myślę, że Państwo się zainteresujecie, zobaczycie. Ja jestem ciekawy, co z tego wyjdzie, jaki będzie efekt spalania. Niestety na zewnątrz już jest ciemno, nie pokażę Wam, czy leci dym z komina, czy nie, ale są wśród Was osoby sceptyczne i mówią, że podczas spalania brykietu będzie na pewno leciała wielka dymowa, wielki dym z komina. Drodzy Państwo, na końcu tego filmu wstawię Wam 4 ikonki z innymi testami, które przeprowadziłem i zobaczycie, że z komina nie leci żaden dym, po prostu nie leci dym. Chyba nie mieliście nigdy do czynienia z brykietem, bo spalanie takiego brykietu naprawdę, naprawdę ja uważam, że to jest spalanie ekologiczne. Oczywiście będziecie się ze mnie śmiać, ale jestem pewny, że wielu z Was potwierdzi to, bo wielu z Was też robi brykiet. Bo wśród osób oglądających mój kanał są takie, które robią brykiet, które kontaktują się ze mną, które opowiadają mi o swoich doświadczeniach, ale są też takie, które w komentarzach bardzo negatywnie do tego podchodzą. Ale ja, drodzy Państwo, nikogo nie zmuszam do produkcji brykietu i nikogo nie zmuszam do tego, żeby tracił swój czas na taką przydomową produkcję na własne potrzeby. Ale wiem, że są osoby, dla których to jest naprawdę, naprawdę bardzo ważne. Dobra, koniec filozofowania.
Drewno się dopaliło, żar rozłoży się ładnie po dnie paleniska. Układamy kostki brykietowe i zaczynamy test spalania. Ja nie mogę się doczekać, mam nadzieję, że Wy także. Zaczynamy. No dobrze, to zaczynamy. Delikatnie rozkładam żar. Aha, jeszcze jedną rzecz Wam powiem. Słuchajcie, nie do końca dowierzałem panu Darkowi, że to jest brykiet w całości zrobiony z dodatkiem pyłu węglowego i rozłupałem jeden kawałek specjalnie, żeby zobaczyć, czy w środku wygląda tak samo jak na zewnątrz. I rzeczywiście wygląda tak samo, przebija co jakiś czas taki ślad, że tu są też trociny, jest też papier, ale cały brykiet w całym swoim przekroju właśnie ma taki wygląd. Dobra, to zaczynamy. O, myślę, że tyle wystarczy. Zostawię sobie 3 kostki i jedziemy. O kurde. <laughs> Od razu ruszyło. Już Wam pokazuję, bo już jest po prostu energia. <laughs> Jest czad, słuchajcie. Jest naprawdę czad. O, nie, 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 nie. Skręcimy trochę tutaj to. Ale jest... On jest chyba niesamowicie wysuszony. Zobaczcie to. Ja pierniczę, co to... Co to jest, panie Darku? Chyba się do pana przejadę i zobaczę, jak pan ten brykiet robi, bo jest po prostu niesamowite. Ja pierniczę! Ja... No przecież to jest niesamowite. Panie Darku, co pan żeś zrobił? Wszyscy ci, którzy mówią, że tu nie ma energii, zobaczcie sobie. Po prostu zobaczcie. Nie ma energii, skręcone powietrze, tylko dolne powietrze otwarte. Otworzymy komin. Zaraz, bo tutaj się...
Czekajcie. O. Otworzymy komin. Powietrze z pomieszczenia jest przymknięte. Otwieramy. O. No drop. Nie, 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 nie. Nie ma energii. Robienie brykietu jest bez sensu, prawda? Bez sensu? Robienie brykietu jest po prostu bez sensu. Zobaczcie to. Niesamowite. Dobra, poczekamy za chwilę, zobaczę. Powiedzmy, widzimy się po minie 20-30 minut i coś, i pokażę Wam, jak to wygląda. Słuchajcie, minęło 20 minut. Ja już skręcam to powietrze. Otwarty jest tylko komin, ale też mógłbym go przymknąć, bo ci, którzy się znają, to wiedzą, że komin nigdy w 100% nie jest zamknięty. Chciałem Wam pokazać, jak wyglądają te kostki brykietowe, jak zamieniają się w taką czerwoną masę. Tu jest niesamowita energia. Zobaczcie, brudne mam ręce od tego pyłu węglowego. Niesamowita energia. To jest po prostu niewiarygodne. Naprawdę jestem pod ogromnym wrażeniem. Te kostki brykietowe zamieniają się w takie czerwone, zobaczcie, kostki, które spalają się niesamowitą mocą. Ja zawsze będę bronił tego, że warto robić brykiet. Jeżeli człowiek zamiast spędzić czas bezmyślnie na fotelu, patrząc w telewizor, może zrobić sobie trochę takich kostek brykietowych i w ten sposób zaoszczędzić troszkę pieniążków, uważam, że warto. Dobra. Odkręćmy to. Zobaczcie to, tą energię. Nie wiem, czy słychać ten głos. Głos spalania. Dobra. Okej. Okej. Słuchajcie, chcę wam pokazać tą wielką, czerwoną bryłę ognia, bryłę żaru, która tam jest. Minęła godzina i 15 minut. Zobaczcie, jak to wygląda. Niesamowita energia płynąca z tego brykietu zrobionego w własnym zakresie. Wielu z was mówi, że to bez sensu, a ja uważam, że mylicie się, drodzy Państwo. Zrobić sobie takie kostki brykietowe i zaoszczędzić, to nie jest zmarnowany czas. Niesamowite. Panie Darku, gratuluję. Umówię się z panem, podjadę do pana, chcę zobaczyć, jak pan to robi. No i chciałbym zobaczyć, jak ta brykieciarka wygląda. Wspominał pan, że robi pan ją, zrobił pan ją na wzór Wigo 5. I chętnie to zobaczę. Ale zobaczcie tam te bryły czerwone. Jezus, jaka tu jest temperatura. <laughs> Kurczę.
Po co pompa ciepła? Wciskają nam takie kity, takie głupoty, a można sobie taki wartościowy opał zrobić w własnym zakresie. Ale zawsze będą to mówić, bo interes się musi kręcić, prawda? Dobra, bo mi się telefon zaraz ugotuje. Kończymy. Minęły 2 godziny. Cała ta bryła żaru obniża się coraz bardziej. Cały czas oddając bardzo wysoką energię, bardzo dużo ciepła tutaj jest. Naprawdę jest bardzo gorąco. Z przyjemnością i z wielką chęcią chciałbym Wam pokazać, że nie leci dym z komina, ale jest już ciemno na zewnątrz i Wam tego nie pokażę. Ale na końcu tego filmu dołączę 4 ikonki z innymi moimi testami, gdzie zobaczycie, że brykiet spalany w kominku nie powoduje, że z komina wydostaje się jakiś tam dym. W ogóle nie ma żadnego prawie że dymu. Dlatego to jest, ja uważam, wartościowy opał. I wiem, że sceptycznie nastawionych nie przekonam i nie mam zamiaru przekonywać. A ci wszyscy, którzy robią brykiet i ze mną się kontaktują, tak trzymać, róbmy swoje, bo to nie jest zmarnowany czas, ale to już wspominałem. Panie Darku, jeszcze kilka słów do Pana. Niesamowity brykiet, zawstydził mnie Pan. Myślę, że jest lepszy od mojego, ale chyba tylko dlatego, że dodał Pan ten pył węglowy i zwiększył Pan w ten sposób jego energię. Ale mój też jest dobry. Jest też dobry i przynajmniej gdybym miał jakieś minusy i plusy poszukać, to mój przynajmniej nie brudzi rąk. Oczywiście żart. Przecież nikt nie musi do kominka albo do pieca ładować brykietu gołymi rękami, zawsze można ubrać rękawiczki. Mój też jest dobry, pana też jest dobry. Dobra, pana jest troszeczkę lepszy. Panie Darku, na pewno się z panem skontaktuję. Za chwilę montuję film. Film do obejrzenia na moim kanale. Na końcu filmu 4 ikonki z innymi testami. Dziękuję Państwu bardzo i pozdrawiam wszystkich, którzy oglądają, którzy komentują. Trzymajcie się, pozdrowienia z Poznania. To wszystko. Cześć!